No tam jest waga, nie? Na wagę i do biura. Proszę bardzo. No tak wygląda załadunek, nie? No tam beczka stoi, panowie poszli. Ja tu lubię wieczorkami akurat do Szwedu przyjeżdżać. Rzadko przyjeżdżam. Ale mówię, no jest cisza, spokój. Pan idzie. Podłączają swoją rurę. I tyle. <laughs> Cała filozofia. I po robocie, panowie. I tu masz, zobacz, zawory, nie? No tu masz, dzielą się na trzy. Pierwszy, no to masz tą zwykły dekielek. Drugi masz ręczny. I tam jest denny, który zamyka się, otwiera tu. Teraz jest wyciągnięty, jest otwarty, nie? No to normalna ciężarówka. Tutaj jest otwór powietrzny. Przy załadunku, jeżeli u góry mamy otwarte, no to wiadomo, wchodzi produkt do środka, robi ciśnienie, to otwieramy tą rurą z góry będzie leciało to, co się uzbiera, to ciśnienie, prawda, powietrza po wypełnieniu tej beczki. Nie? A tutaj z kolei do rozładunku używamy kompresora, który podłączamy tu. Zasada jest mega prosta. Tam jest kompresor. No i tą rurką tutaj to idzie tu. Uruchamiamy to z kabiny. Otwieramy zawór u góry tam. Trzeba się wdrapać. No i budujemy ciśnienie, które potrzebujemy do opróżnienia beczki. Zawsze sprawdzamy. Upewniamy się, czy wszystko jest zamknięte, czy jest dobrze dokręcone. Dobra, zamknięte. Nie będziemy się tu gimnastykować. Zamknięte to zamknięte. Zamknięte. Także są takie cztery. No i tu jest jedna otwarta.
I teraz tu jest to rura powietrzna, o której mówiłem na poprzednim filmiku, nie? Czyli żeby powietrze z kompresora przyszło z dołu, bo teraz rura idzie tam na dół, nie? O tego zaworu. Proste. Tu idzie powietrze, tu i tutaj wbija się powietrze, więc zawór. Jeżeli włączymy kompresor i zawór będzie w tą stronę, to jest duże prawdopodobieństwo, że ten kompresor uszkodzimy. Więc przechodzimy, otwieramy, bo podczas transportowania cieczy wszystko musi być zamknięte. A to tak wygląda. Tutaj coś się ładuje, nie? Że mamy cztery takie dziury jednakowej wielkości. Są trzy falochrony. Nic nie było, jest bezpiecznie. Także zamykamy standardowo jak koło, delikatnie, żeby dekielek się ułożył. Przy czym teraz mamy wszystkie te włazy zamknięte, tak? Więc powietrzny zawór musi być otwarty, bo do tej pory nadwyżka ciśnienia, które zbierało się w beczce, wylatywała tędy, prawda? A teraz jak wszystko zamknęliśmy, to ten zawór musi być otwarty, ponieważ teraz idzie produkt do środka i ten produkt wypełnia beczkę. Jeżeli zamkniemy ten zawór, czyli cały obiekt, cała beczka będzie zamknięta. I w ten sposób pompa, która tłoczy produkt, ten produkt wypełnia beczkę i jeżeli będziemy mieli ten zawór zamknięty, to wiesz, nic takiego się nie wydarzy. Ale będzie budowało się ciśnienie, które będzie spowalniało na pewno proces ładowania, tak? Więc mamy pozamykane wszystko u góry. Otwieramy. Teraz będzie słychać jeszcze nawet. Ja go otwieram i słuchaj teraz na dole. Ten na dole zawór jest otwarty. Nie? Tak szybko zwiera się ciśnienie. No ale to mamy, zostawimy otwarte, bo i tak trzeba przyjść później po załadunku, zamknąć to. Czyli mechanizm jest bardzo prosty, tak? Tutaj jest manometr, który nam pokazuje. I u nas w tej beczce, jak dochodzimy do piątki, to mamy wtedy plus minus 25 ton. Zazwyczaj jeździmy na pełno, czyli od nich tu idzie wąż, leci tędy produkt. Parował dlatego, bo ma tyle stopni.
A tak wygląda prawidłowo przygotowany do załadunku profesjonalny pracownik. I mechanizm prosty jest jeszcze raz. Tędy produkt leci, wpada, mija zawór pierwszy klapkowy, teraz ręczny i denny. I wpada do góry. Czyli wypełnia beczkę. Jeżeli wypełnia beczkę, to w beczce zbiera się ciśnienie. Dlatego musimy u góry otwierać ten zawór, żeby tędy można zobaczyć, że się nawet skrapla. I wtedy tutaj czuję ręką, nie wiem, czy to słychać. I wtedy ucieka to powietrze tędy. Czyli mamy u góry wszystko zamknięte, później tylko zakręcimy ten zawór u góry powietrzny w deklu. To zamykamy i jedziemy. Przyjeżdżamy na załadunek, podłączamy kompresor, idziemy na górę, otwieramy zawór. Wszystko z tyłu na razie zamknięte, tak? Idziemy, włączamy kompresor. Mamy włączony kompresor, mamy otworzony, byliśmy u góry, otworzyliśmy zawór powietrzny. Wtedy od razu otwieramy zawór denny, ponieważ jeżeli otworzymy go za późno, zawór denny działa na tej zasadzie, tak? Działa na takiej zasadzie, że jak pociągamy go, to tam jest taka klapka, która robi tak. Psss. Jak opuścimy, ciągniemy, to ona trzyma, tak? Trzyma się w ten sposób i jeżeli zaczniemy budować kompresorem ciśnienie, zapomnimy włączyć ten przycisk, to jest duże prawdopodobieństwo, że ciśnienie, które nam się zbuduje, będzie to około pół bara. Już przy pół bara będzie problem, żeby on się podniósł, bo będzie tak duże ciśnienie, które będzie naciskało na tą klapkę. Tak? Czyli to jest parę takich szczegółów, które są ważne do zapamiętania. Czyli mamy na rozładunku podłączony kompresor, otwieramy denny, tu mamy te zawory pozamykane, tu mamy węże, kompresor chodzi, otwieramy, przygotowujemy węże, podłączamy się gdzieś u klienta, to tak mówię, na różnych firmach różnie to wygląda, tutaj jest może w ten sposób. Podłączamy węże, na rozładunku wygląda to też tak samo, tylko podłączamy nasz wąż, bo tutaj jest tak luksusowo, że podjeżdżamy, to oni podłączają swój wąż, także praktycznie nic nie robimy. No tylko te dekle trzeba pozamykać, powietrzne później i to jest cała filozofia. I w momencie, kiedy na rozładunku mamy już odpowiednią ilość ciśnienia w beczce, otwieramy zawory, otwieramy wtedy taki zawór u każdego klienta są, nie wiem, zawory, które są tutaj, trzeba gdzieś poszukać. No mówię, to jest mega zróżnicowane. O, taki zawór może być, tak? Czyli on jest teraz zamknięty. Przy rozładunku otwieramy u klienta, u siebie i ładujemy ten towar. Także no moim zdaniem to jest taka fajna męska praca. Powietrze, luft.
Denny pan zamknął. Czyli tamten jest zamknięty, nie? I tutaj nie ma produktu, bo przepchał to właśnie pan powietrzem. I teraz będzie wypuszczone tam powietrze. Odczepianie. Nie? Czyli najpierw denny zamknięty, ręczny zamknięty. To odczepiamy i zakładamy dekielek na koniec. Czyli w ten sposób. O, wunderbar zusammenarbeiten, ne?
Ja.
Also mir gut geholfen, ne? No i teraz na sam koniec trzeba iść pamiętać, żeby zamknąć cały obieg, zamknąć powietrzny. Pozdrawiam.